Konfiguracja Roborock E4. Przed rozpoczęciem sprzątania usuń z podłogi potencjalne przeszkody. Następnie umieść stację bazową na podłodze bezpośrednio przy ścianie, pozostawiając wokół niej zalecaną przestrzeń. Podłącz przewód zasilający, zabezpieczając jego nadmiar. Zadbaj o wystarczającą siłę sygnału sieci bezprzewodowej. Dokładnie oczyść obszar wokół stacji bazowej. Odklej taśmę zabezpieczającą z dołączonej do zestawu wodoszczelnej maty i przymocuj ją do podłogi. Włącz robota. Umieść robota na stacji bazowej, by go naładować.